W ćwiczeniu trzecim mamy obliczyć średnią arytmetyczną zestawów danych A, B i C. Sformułuj wyniki. W takim razie obliczmy średnią arytmetyczną naszego A. To będzie równe. Dodajemy te nasze wszystkie liczby, czyli mamy 7, dodać 7, dodać 3, dodać 4, dodać 4, dodać 11 i dzielimy przez ilość tych liczb, czyli mamy przez 6. To jest równe, w liczniku mamy 36, dzielimy przez 6, otrzymujemy szóstkę. Średnia arytmetyczna tego zestawu B, dodajemy nasze liczby. Mamy 17 dodać 17, dodać 13, dodać 14 plus 14 i plus 21. Dzielimy przez liczbę, czyli mamy przez 6, to jest równe, w liczniku mamy 96 przez 6, to jest równe 16. I średnią arytmetyczną podpunktu naszego C, w liczniku wypisujemy liczby 27, 27, 23, 24, 24 plus 31 i dzielimy przez ilość tych liczb, mamy 6, czyli to jest 156 szóstych i mamy 26. Możemy tutaj zauważyć, że liczba w zestawie B są zwiększone o 10 w porównaniu do liczby z zestawu A. Natomiast jeżeli chodzi o ten zestaw C, to są zwiększone o 20 względem tego naszego A. Czyli możemy tutaj wywnioskować, że jeżeli wszystkie liczby z zestawów danych zwiększymy o pewną stałą wartość, to również ich średnia arytmetyczna zwiększy się o tę samą wartość.